Witajcie. Dzisiaj trochę taki nietypowy przekaz, nietypowy film, nie z kortu. Jak widzicie, za oknem akurat deszcz pada i to jest ten jeden, powiedzmy, z tych trzydziestu, czterdziestu dni w roku, kiedy nie ma słońca tutaj w Javii. Także tak tylko chciałem się podzielić, co u nas słychać, jakie mamy plany, jak to u nas wygląda. No, jak pewnie wielu z Was wie, mieszkamy w Javii. Janek tutaj jest pod bardzo dobrą opieką, trenuje z Mariano Peinado i, i z jego synem Amancio Peinado, też również z trenerem Alexem, także jest pod bardzo dobrą opieką. Tak jak mówiłem gdzieś tam w filmikach wcześniej, mm, moja rola jest już trochę bardziej tylko rodzica, tylko, tylko taty, a mniej bezpośrednio mm, trenera. Jeżeli chodzi o dalsze plany, no to w początku myśleliśmy, że przyjedziemy do Polski na całe wakacje, ale plany się troszeczkę zmieniły i o tym będę mógł powiedzieć też troszeczkę więcej w kwietniu, ale ogólnie myśleliśmy, że przyjedziemy chociaż na dwa trzy tygodnie, ale no nie chcę Janka wyciągać tutaj z tego rytmu, bo bardzo, ma bardzo dobre warunki do trenowania i, i nie chcę go z tego wyrywać. Chcę, żeby tutaj po prostu kontynuował i turnieje rozgrywał właśnie tutaj w regionie, w regionie Walencji, w regionie Alicante. Co do dalszych wyjazdów to będziemy myśleć, myślę, że w przyszłym roku, kiedy będzie grał jako ostatni rok jako skrzat. Także tak obecnie wygląda nasza sytuacja. Janek obecnie gra turniej Circuito Alicantino, o czym informujemy na YouTubie. Teraz jutro będzie grał półfinał tego turnieju, a, a w kolejny weekend Masters, gdzie zagra ośmiu, ośmiu najlepszych z tego turnieju. Później, jeżeli chodzi o dalsze plany, jeżeli chodzi o turnieje, to myślimy, żeby w tym roku już zagrał też kilka mocniejszych turniejów do lat dwunastu, ale tak jak mówiłem, w regionie, nie chcemy jakoś za daleko jeździć. W przyszłym roku będziemy chcieli już pograć wszystkie najlepsze turnieje do lat dwunastu, prawdopodobnie też Mistrzostwa Polski, też turnieje Tennis Europe, może jakiś taki turniej we Francji, jakiś taki mocniejszy, żeby po prostu zobaczyć, jaki jest poziom rówieśników Janka na świecie, nie tylko, nie tylko w Polsce czy tu w Hiszpanii, ale też porównać ten poziom na świecie i zobaczyć, jak to wygląda, w jakim miejscu jesteśmy, czy Janek się odpowiednio rozwija, jakie ma braki, co jeszcze może zrobić. Ogólnie my to wiemy, ale zawsze warto, uważam, to porównać z innymi i zobaczyć, jaki, jaki jest ten poziom tak naprawdę. Także tak pokrótce to u nas wygląda. No i oczywiście dziękuję za wszelkie subskrypcje, za komentowanie, za lajki, bo też widzę, że bardzo dużo osób ogląda nasz kanał, ale nie bierze w nim tak jakby udziału. Także dziękuję Wam za to, jeżeli subskrybujecie, i dla tych, którzy jeszcze tego nie robią, to, to proszę, zasubskrybujcie i, i bądźcie na bieżąco z kanałem Mały Tenisowy Mistrz.